Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim nowym kanale na YouTubie, który będzie poświęcony modelarstwu zdalnie sterowanemu. Tak, te wszystkie zabawki, które widzicie naokoło mnie, to są zdalnie sterowane modele, które są pływające, jeżdżące, latające i tak dalej, i tak dalej. To są modele, które faktycznie działają i napędzane są przede wszystkim przez silniki spalinowe, gdyż silniki spalinowe jest to moja pasja od wielu, wielu lat. W 2007 roku, czyli około 15 lat temu, zaczęła się cała przygoda, kiedy na YouTubie przez przypadek odnalazłem film przedstawiający zdalnie sterowany model samochodu z silnikiem spalinowym. To było dla mnie coś niesamowitego. Zachorowałem wręcz od razu i zechciałem posiadać taki model. Więc jako nastoletni chłopak udało mi się coś tam zarobić, jakieś kaski, poprzez naprawianie kilku fajnych rzeczy. Mój ojciec prowadził też serwis komputerowy, pomagałem mu i dzięki temu dorobiłem się swoich pierwszych pieniędzy na zakup modelu zdalnie sterowanego. I co akurat też się fajnie składa, niedawno jeden ze znajomych zostawił u mnie do regulacji silnika model, który ja posiadałem jako swój pierwszy w życiu. Także już Wam pokazuję, co to jest za model. Był to od razu oczywiście model z silnikiem spalinowym. Tak, to było Kyosho Inferno MP7,5 Sports 3. Dokładnie ten model, może nie ten egzemplarz, ale ten model zakupiłem 15 lat temu, używany jako swój pierwszy i rozpoczęła się moja przygoda z modelarstwem, z wyścigami, a przede wszystkim z silnikami spalinowymi. Będzie to kanał, który będzie poświęcony modelarstwu i silnikom spalinowym. Wielu z moich znajomych poprosiło mnie też, żebym właśnie nagrał filmy, jak regulować takie silniki, jak je obsługiwać, jak konserwować, jak wykonywać wszystkie czynności związane z tego typu małymi maszynami. Także będziemy o tym rozmawiać. Ja nazywam się Tomek Gadnicki, ścigam się modelami już od wielu, wielu lat i całą swoją wiedzę i moje doświadczenie postaram się Wam w jak najlepszy sposób, najłatwiej przyswajalny przekazać i żebyście mogli wyciągnąć sobie z tego jak najwięcej. Teraz uważam, niestety modelarstwo przenosi się bardziej w elektryczną strefę, ponieważ modele te są równie szybkie jak spalinowe. Dawniej nie było takich szybkich elektrycznych modeli, tylko spalinowe modele pozwalały osiągać prędkości 60-70 km na godzinę. Teraz dzięki rozwojowi technologii bezszczotkowej i akumulatorów litowo-polimerowych mamy do dyspozycji modele elektryczne, które są piekielnie szybkie. Można by rzec, że nawet szybsze od modeli spalinowych.
I też tym samym są łatwiejsze w obsłudze, ponieważ wystarczy tutaj częściej tylko podpiąć baterię do regulatora obrotów silnika i to w zasadzie tyle nas interesuje, jeżeli chodzi o napęd. Natomiast z silnikami spalinowymi jest, jak to mówię, troszeczkę więcej zachodu. Trzeba wiedzieć, jak wyregulować taki silnik, trzeba przede wszystkim uważnie go słuchać, ponieważ w brzmieniu takiego silnika zawiera się, w jaki sposób on został wyregulowany. Wymaga to troszeczkę więcej uwagi niż model elektryczny, ale jest to naprawdę bardzo proste. Jest kilka podstawowych zasad, które są bardzo istotne podczas regulacji i ich trzeba się będzie trzymać, o których na pewno Wam powiem w kolejnych odcinkach. Przede wszystkim jak przyjdzie wiosna i będzie można te silniki testować na zewnątrz. To by było na tyle w tym moim pierwszym filmie. Jest to film zapoznawczy. Będzie tego więcej. Będę rozwijał swój kanał. Zapraszam Was na mojego fanpage'a. Nazywa się Zdalnie Sterowany. Tam zamieszczać będę coraz częściej kolejne to materiały związane z modelarstwem, z projektami, z naprawami, które aktualnie wykonuję. Zapraszam Was na mojego YouTube'a, na Zdalnie Sterowanego też. Kanał będzie się nazywał Zdalnie Sterowany. Tam będę wrzucał swoje filmiki. Nie pamiętajcie o tym, żeby dawać kciuki w górę, żeby komentować. Chętnie posłucham, co macie do powiedzenia na temat moich filmików. Chętnie też dowiem się, o czym chcielibyście, żeby były kolejne filmiki. Będę starał się zaspokoić Wasze też potrzeby na temat wiedzy o modelach i sam też będę pokazywał Wam ciekawostki z mojego modelarskiego życia, które od kilku lat mocno się zaczęło rozwijać, bo oprócz zdalnie sterowanych samochodów, którymi się ścigam, które widać tutaj z boku, jest też motocykl, helikoptery, samoloty, motorówki. Jest tego naprawdę bardzo dużo i jest o czym opowiadać. Nie będę już więcej przedłużał, bo już ten filmik jest dosyć długi. Kolejne będą tylko dłuższe, bo jak będziemy rozbierać silnik, to będzie o wiele, wiele tematów do poruszania i wiele do pokazywania drobnych części. Także to by było na tyle dzisiaj.